Eluwina, dzisiaj zagramy sobie w Brawl Stars. I wbijemy może 5400 puszek. Zobaczymy. Ogólnie ostatnio sobie kupiłem tego skina do Piper. Nie wiem, co on daje w ogóle. Ale gramy duo.
Give me some sugar.
A myślałem, że to jest skrzynka. Chyba tą Nitą steruje bot. Tak myślę. O, to jest tik, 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 tik. Tik, chodź tu. O nie, tik, tik, tik. Nie zginąłem. Bot chyba steruje tą Nitą. No, Nita, uciekaj. Ona chyba nie ogarnia tego na razie. Po gierce w ogóle zobaczymy, ile ona ma pucharków. Tutaj mamy Penny. O, to jest Karl. O nie, tik, tik, tik. <laughs> On mi zadał już połowę życia. Nie, dobra. Uciekaj, uciekaj. Niestety przegraliśmy, ale i tak dostaliśmy plus 4 pucharki, także fajnie. Tak, no to chyba raczej nie wbijemy 5400 pucharków. Raczej nie. To zagrajmy sobie El Primo. W ogóle ja czekam na tego skina, ten miś El Primo, czy jak to tam się nazywa.
Już ogólnie nowy skin do Carla wyszedł. Nazywa się Leonard Carl. Po gierce wam go pokażę. A, jeszcze miałem sprawdzić, ile ten typ miał pucharków. O nie. O nie, o nie, o nie. Napiszcie w komentarzu, co jest lepsze. Rosa czy El Primo? Mi się wydaje, że dla mnie jest trochę El Primo lepszy. Nie wiem, to jest tylko moje zdanie. El Primo versus El Primo. O nie, o nie, o nie, o nie, Rosa. Dobra, zginąłem. 3, 2, 1 i rodzę się. Ale mam 0 power cubesów. O nie, o nie. To jest Rosa, o nie, to jest El Primo. Uciekam. No nie, zginąłem, serio. Odcinek już trwa 4 minuty. Dobrze, dawaj tą Rosę, dawaj tą Rosę. Dawaj, dawaj, dawaj. Zginąłem. Ale plus 7. Także spoko. Także pokażę wam tego Carla. Tu jest Leonard Carl. Tak on się prezentuje, bardzo fajny jest ogólnie. I wypróbujmy go sobie. On rzuca takim grzybkiem ogólnie. I on coś tu pokazuje się takiej, koło niego się pokazuje tutaj taka nutka i on coś tam chyba śpiewa.
No dobra.
I guess you plateaued.
I czekajcie chwilę. Ja chyba z tym typem grałem. A nie, on ma 3000 puszek. Chyba bot za niego grał. No i ogólnie chciałbym mieć skina no, Leonarda Carla. Tego Carla. Jeszcze chyba Serenadowy Poco. O, jeszcze tego chciałbym. Mroczny rycerz Jessie. W ogóle też Rico wbiłem na 15 rangę, nie wiem, jak to zrobiłem. Bo jeszcze Rico to chyba jest moja jedna z najgorszych postaci w grze ogólnie. I Mortisa też nie wiem, jak wbiłem na 16 rangę. Nie wiem po prostu. No dobra, gramy dalej, tylko że teraz solo. Dobra, lecimy. Tutaj mamy jedną skrzyneczkę. O, chyba ten El Primo awczy. Więc podejdziemy do niego i może go. Dobrze, zabiliśmy go. Teraz idziemy do tej skrzyneczki. Będziemy mieli już 3 percubesy. O, nawet może 4. Nawet może 4 będziemy mieli. No mamy 4. Mamy... Nie, źle skoczyłem. Nie, nie udało się. Chodź tu, ból. Ból. Chodź tu. Dobrze, udało się. <laughs> 7 per cubesów. Jeszcze 3 zadymiarzy zostało. O, El Primo tu idzie. Chodź tu, El Primo. El Primo, chodź tu, chodź tu, El Primo. Bijemy się. Dawaj. Prawie, prawie zginąłem. Ale 8 per cubesów chociaż. Dobra. Mamy całe HP. Ciekawe, gdzie jest ten ostatni zadymiarz. Tu jest, o nie. Kto wygra? Kto wygra? Kto wygra? Chyba on.